Czy macie w sobie otwartość i gotowość na wpuszczenie do swojego umysłu i do swojej przestrzeni teraz takiej opcji, że nic na razie nie wiem? I tak jak powiedziałam, nie musicie niczego przyjmować ślepo, ale ta postawa otwartości i niewiedzy jest kluczem do tego, by się obudzić do naszej własnej jaźni. Jest kluczem. Dlatego, że w przeciwnym wypadku będziemy po prostu zdobywać informacje. A tutaj nie chodzi o informacje, tutaj nie chodzi o teorię, tylko chodzi o naszą jaźń, o nasz wewnętrzny spokój. Więc sami zobaczcie, jaką macie postawę wewnątrz wobec tego, co słyszycie teraz. Bo tak naprawdę, jeśli zupełnie szczerze w tej chwili usiądziemy i przyjrzymy się temu, co jest doświadczane, to sprawdźcie, czy tak naprawdę mamy jakąś wiedzę w tej chwili. Czy mamy jedynie opinię o czymkolwiek. Pewnie nie zaskoczę Was tym, że ja również nie mam żadnej wiedzy. Nie mam żadnej specjalnej wiedzy. I nie będę Wam żadnej specjalnej wiedzy przekazywać. Chcę Wam pokazać narzędzie odróżniania rzeczywistości od teorii. Zwróćcie uwagę na to, że w tej chwili już jesteście wszyscy w przestrzeni widzenia i bycia, w przestrzeni poznawania, stałego poznawania, w przestrzeni dowiadywania się, doświadczania. Już w tej chwili przez Was przepływają doświadczenia. Czyli jest w nas jakaś przestrzeń, przez którą płynie życie. Niezależnie jakie to jest doświadczenie. Ta przestrzeń musi istnieć, by pojawiło się cokolwiek. Byś mógł uświadomić sobie następną myśl.
Byś mógł odczuwać stres albo radość, przyjemność albo ból, przemiany, uczenie się. Dzięki temu, że jest w nas przestrzeń bycia i poznawania, wiecznego bycia, do wszelkich doznań. Natomiast cały nasz błąd i nieszczęście bardzo często polega na tym, że my ignorujemy tę przestrzeń, w której każdy z nas w tej chwili już jest. A jesteśmy zajęci pogonią za zmianą doświadczeń. Cały czas chcemy unikać bieżących doświadczeń albo dążyć do innych doświadczeń. I niezależnie w jakim jesteśmy miejscu w życiu, to nam wypełnia niemalże cały, cały dzień. Wypełnia nam unikanie, uciekanie, dążenie. Tak działa nasz umysł. Natomiast w czasie, kiedy on działa, w czasie, kiedy myśli się myślą, emocje wydarzają, możesz przekierować swoje zainteresowanie na badanie tego, w czym to wszystko ma miejsce. W czym mają miejsce wasze stresujące myśli, których chcecie się pozbyć, w czym mają miejsce odczucia. Więc tutaj nie będziemy zajmować się usuwaniem umysłu siłą, ale będziemy zajmować się badaniem właśnie tej przestrzeni w nas, która wiecznie słyszy i jest. Po to, byś usłyszał w tej chwili słowa, które płyną ode mnie, musi być ta przestrzeń. Po to, by one mogły zniknąć, też musi być ta przestrzeń. Po to, by mogły pojawić się znów, też musi być ta przestrzeń. I zobacz, że możesz je interpretować, ale nie musisz. Tylko dlatego, że jest ta przestrzeń.
W tej przestrzeni pojawi się Twoja następna myśl. W tej przestrzeni zniknie. Twój następny pomysł, Twoja następna refleksja. Ta przestrzeń dowiaduje się i emanuje doświadczeniami cały czas. I rzadko kto zajmuje się badaniem tej przestrzeni, ponieważ wierzymy i zajęci jesteśmy produkowaniem kolejnych doświadczeń, unikaniem jednych i dążeniem do drugich. To jest taka nasza kompulsja ludzka. Zwróćcie uwagę na to, że w tej chwili jakaś część nas jest wolna od umysłu i wolna od doznań. Zobaczcie, czy możecie to na jakimś poziomie teraz potwierdzić, że jakaś część ciebie jest wolna od doznań w czasie, kiedy one mają miejsce nawet. Więc możesz odczuwać niewygodę jakąś, ale możesz się też jej nie opierać i w jakiejś swojej części być wolnym. Umysł automatycznie przekierowuje się na te mocne symptomy, więc jeśli masz stresujące symptomy, umysł już tam natychmiast zaczyna działać jeszcze mocniej. Ale zwróćcie uwagę teraz na to, że to nie jest jedyna rzecz, która ma miejsce w tej chwili, ta kompulsja. Słychać przestrzeń tego pomieszczenia między innymi. Słychać i czuć inne części ciała, nie tylko serce albo głowę. Więc poczujcie tę naturalną obecność Wszechwidzenie wszystkiego. Wszechdowiadywanie się w czasie, kiedy się dowiadujemy. Absolutnie nieoddzielone od ciebie. Mówię o czymś w tej chwili wprost, mówię w tej chwili do tego środka, do ciebie. Do tego miejsca, gdzie już jesteś. Nie opowiadam w tej chwili opowieści o jaźni. Nie ma tu żadnej opowieści. Mówię do ciebie, czy mnie słyszysz? Słyszysz mnie dlatego, że tam już jesteś. Słyszysz mnie i możesz też słyszeć mnie interpretacją, ale nie chodzi mi o tą interpretację, tylko chodzi mi o to, co słyszę i się właśnie teraz dowiaduję. Mówię do ciebie wprost. Mówię do twojej jaźni. Do tego czegoś, co w tej chwili słyszy słowa. Nie tylko te słowa słyszy. Słyszy też twoje myśli. Wszystko. Mówię do tej części nas, dzięki której dzieje się wszystko. Tej części nas, w której porusza się wszystko. Już tam jesteś. Więc nie musisz tego szukać. To nie jest miejsce do znalezienia specjalnego, ponieważ już tam jesteś. Mówię wprost. Nie mówię o, mówię do. Mówię do obudzonej, przytomnej części nas, przez którą teraz płynie strumień doświadczeń. Czy musisz jej szukać? Mówię do tej części nas, w której szukanie może mieć miejsce. Ale ta część niczego nie szuka sama. Mówię do ciebie. Zanim pomyślisz, zanim odpowiesz. W trakcie myślenia i pomyślenia. Zawsze i wszędzie jesteś. Jeszcze nie nazwany, jeszcze nie określony.
Nieuchwytny. Niczego nie znajdziesz konkretnego, więc nie musisz szukać. To nie jest do znalezienia, bo już tym jesteś. Szukanie wydarza się w tobie. Zobaczcie, czy na jakimś poziomie coś w naszym systemie zaczęło się odprężać już. Coś zaczęło rezonować już ze źródłem. Czy już organizm się zaczął odprężać. Nie musisz wiedzieć dlaczego, po co i jak. To jest w ogóle nieistotne teraz. Po prostu rozpoznaj. Stała przytomność, obecność. Już tu jest.
Będziemy ją tylko na różne sposoby potwierdzać, przypominać sobie i być w żywej synchronizacji z tym. Dzięki czemu cały organizm, ciało, umysł będzie odpoczywać. Albo uwolni się do swojej naturalnej ekspresji. Poczujcie, czy ta obecność w tej chwili, ta naturalna przestrzeń, na którą wskazuję, ma jakąś wiedzę, czy ma mieć jakąś wiedzę, czy ma potrzebę jakiejś wiedzy. Jeśli zaczniemy myśleć, owszem, ale tutaj nie karmimy myślenia dodatkowo. Pytamy o to, co jest przed myśleniem, w trakcie myślenia i po myśleniu. Czy to ma jakąś wiedzę? I czy ma potrzebę wiedzy? Czy ma jakąkolwiek potrzebę? Czy ma jakiekolwiek poczucie braku? Możliwe, że jeszcze niebo jest zachmurzone, ale te chmury będą się rozstępować. Będziesz mieć naturalne poczucie siebie i naturalne poczucie widzenia, co jest czym. Więc nie będziemy zajmować się odganianiem chmur, technikami odganiania chmur, bo kiedy będziemy walczyć z chmurami, sprawimy, że będzie ich jeszcze więcej. Naprawdę, wielu próbowało i to nie działa. Będziemy rozpoznawać, skąd przychodzą, dokąd znikają. Jak to się dzieje, że czasem mają miejsce. Jak to się dzieje, że czasem wszystko ma miejsce. Co to umożliwia? Gdzie to jest? Czym to jest? Jakie to jest? Możecie pojechać na dziesiątki różnych warsztatów, gdzie ktoś będzie wam mówił o tym, gdzie to jest. I będzie wam mówił, że on wie, gdzie to jest.
Tutaj chcę Wam jedynie wskazać, że ta najważniejsza rzecz, która przynosi największe ukojenie, jakie może człowiek kiedykolwiek zeznać, już w Was jest.